Cześć, witajcie moje drogie, nazywam się Martyna Paprocka, jestem dyrektorem zarządzającym Klubu Kobieta i Pieniądze. Bardzo mi miło dzisiaj Wam przedstawić Justynę, naszą ambasadorkę w regionie pomorskim. Justyna, cześć i opowiedz coś o sobie w trzech krótkich słowach.
Cześć. Jestem Justyna, pracuję w klubie Kobieta i Pieniądze w Gdyni. Prowadzę klub w Gdyni i jestem ambasadorką regionalną na Pomorskie. Prywatnie zajmuję się sprzedażą mieszkań i projektowaniem wnętrz.
No i super. Powiedz mi coś więcej o klubie. Kim jesteś w klubie, od kiedy jesteś z nami, jakie masz funkcje, co robisz u nas?
W klubie jestem od marca 2019 roku, więc troszeczkę ponad rok. Wstąpiłam do klubu dlatego, że najpierw byłam uczestniczką spotkań i bardzo mi się spodobała idea krzewienia takiej wiedzy finansowej wśród kobiet, bo uważam, że tego jest trochę za mało wszędzie gdzieś i tutaj idea Dominiki i ogólnie dziewczyn bardzo mi się spodobała. W październiku zostałam ambasadorką regionalną na województwo pomorskie i dzięki temu udało mi się rozwinąć nawet województwo, bo tak jak w zeszłym roku działałyśmy tylko z Asią w Chojnicach, to teraz działamy już w Sopocie, Gdańsku i Pruszczu Gdańskim, więc mamy pięcioosobowy zespół, bardzo fajny. A dodatkowo jeszcze robię grafiki w naszym klubie, więc można się nauczyć bardzo wielu rzeczy, nie tylko finansowych, ale też zupełnie innych z social mediami, bardzo dużo można się nauczyć. No ogólnie jest super zabawa też.
Jest super zabawa, mamy różny przekrój babeczek, kobiet, ambasadorek. Wszystkie jesteśmy zwartą grupą, różnimy się od siebie i wiekowo, i statusem, i zawodem, i stanem cywilnym, więc <laughs> mieszankę mamy wybuchową strasznie. Natomiast to jest ten wspólny mianownik, nie? Edukacja finansowa to jest myślę najważniejsze, żeby uświadomić te wszystkie nasze Polki, że to jest po prostu ważne, dbanie o pieniądze.
Tak. Mhm.
Powiedz mi, Justyna, gdzie byś chciała rozwinąć się dalej? Jakie miasto?
Ja mam nadzieję zwiększyć nasz zespół w Pomorskim. Mam nadzieję, że do końca roku będzie nas dwa razy tyle, co jest nas teraz. Widzę, że jest duży potencjał w Pomorskim, uważam. Jeszcze na otwarcie czekają kluby w Małym Trójmieście Kaszubskim. Nie mamy obsadzonej Kościerzyny, Kartuz, Tczewa, Malborka, więc miast jest jeszcze dużo.
I ja naprawdę wierzę w to, w tą naszą ideę i misję, że dotrzemy do każdej dorosłej Polki z edukacją finansową i pomożemy jej zarządzać budżetem domowym, co jest troszeczkę zaniedbane, ale myślę, że damy radę i to zmienimy.
Pewnie, że tak. Właśnie to jest fajnie, że to jest przez nasze wszystkie ambasadorki traktowane nie tylko jako rozwój, no bo też mamy mnóstwo szkoleń i mnóstwo tam tych związanych atrakcji dla naszych ambasadorek, ale też my się spotykamy raz na kwartał, nie? Integrujemy się przecież, mamy zebrania, spotkania, szkolenia, a przy okazji każda z nas od każdej się może tak naprawdę wielu rzeczy nauczyć.
Tak.
Tego Ci życzę. Moje drogie, to jest Justyna, nasza ambasadorka regionalna z Pomorza. Znajdziecie ją na Facebooku. Właśnie ta dziewczyna robi te wspaniałe grafiki, które codziennie gdzieś tam się przewijają przez internet. Piszcie do niej, zgłaszajcie się kobietaipieniadze.pl/rekrutacja. Na początku przeprowadzi z Wami rozmowę nasza rekruterka. Później będziecie właśnie rozmawiały z tą panią w tych pięknych lokach i podejmiecie wspólnie decyzję, co dalej robimy. Dziękuję.
Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję. Miłego wieczoru.
Dzięki wzajemnie.
Pa.